Dzisiaj z pozdrowieniami dla Janka z kanału V8, który się zajmuje naprawą aut. Dzisiaj jego ulubiona marka, czyli Audi, moja też. Ulubiony model, czyli Audi A8 D4 i fajny silniczek. Myślę, że jego też ulubiony, nie wiem, mój na pewno. 4.0 4.0 TFSI. Będziemy co robić? No będziemy robić wycieki, tak? Ja nic innego nie robię w tych autach. Albo wycieki, albo wymieniam turbiny. To są dwie takie... Ale fajne fotele spina. To są dwie takie usterki w tych silnikach. No oprócz tam serwisy, no ale serwisy to nie uszczelki. Widzę, tutaj pan ma szybę pękniętą, nie będę pokazywał, ale szkoda. Wjeżdżamy na warsztat i zobaczymy, może coś się nagra, to wam pokażę. Dobrze, tak jak widać na zdjęciu, tam na górze coś cieknie, płyn się spuszcza tutaj do łazienki. Części już mam przygotowane. Klucz leży na stole, rozbieram to wszystko i wymieniam. Mam nadzieję, że będzie szybka akcja. S8 jest do zrobienia, w RS6 niestety przodzik. Taka jest różnica, to jest stary, jest płaski, to jest nowy, jest okrągły. I wystaje poza tą krawędź, a ten jest równo z tą krawędzią. Ciasno jest, ale do zrobienia. Wymieniam. Dobrze, zabrali żeśmy, znaczy w sumie ja zabrałem S8 na spacer. Jadę odpowietrzyć, aczkolwiek już na warsztacie został odpowietrzony. Przejadę się, zobaczę, czy wszystko jest ok. Zakładam osłonę, składam to wszystko, no i oddaję do klienta jak zawsze, tak? A Was zapraszam na kanał. Dawajcie łapki, dawajcie suby, komentujcie. Zobaczymy, jak to się będzie rozwijać. Tematów jest troszkę, zbliża się lato, będą fajne auta. Bo zimą to tylko tak jeżdżą takie autka, to muszą jeździć, a latem pojawiają się autka, tak zwane hobby autka, więc sobie ludzie wyciągają i zobaczymy, co wyciągną z tego garażu po zimie. Miejmy nadzieję, że coś fajnego. Więc tak jak zawsze zapraszam na kanał, pozdrawiam, życzę miłego dnia. Na razie, cześć.